Panowie, czas start.
Dobra. Szafa? Szafa. Wieszak. Rzeczy do powieszenia.
Ewentualnie tak zakładasz.
Dobra, wymówcie, ja na niego będę patrzył, nie? <laughs>
Jakby to było trochę mniejsze, to wiesz, co bym partnerce sprawdził, jaki pierścionek mam kupić.
Czyli jest to tak, do sklepu jubilerskiego. No faktycznie.
Kurczę, co tutaj? Kurczę, zawsze uważałem się za kreatywnego człowieka i was uważałem za kreatywnych ludzi, ale tutaj lekcja pokory przyszła.
Weź ty podtrzymaj może.
Ja już trzymałem. Może tobie przyniesie szczęście.
Barsa, chcesz podtrzymać?
Panowie, mamma mia, minuta wam została.
Dobra, bo naprawdę jesteśmy daleko.
Czekaj, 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 zobacz, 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 zobacz. A to nie jest grzybek?
Duży masz.
Może mierzymy sobie maślaczki, borowiczki w lesie.
Ty, ale rzeczywiście, jak może być, można to wziąć na grzyby.
Ale czekaj, ale czekaj, trzy są nawet, nie? Czekaj, czekaj, trzy, trzy, coś.
A to nie jest miska gorąca z tym? Zobacz.
Poczekaj, poczekaj, znowu, tu są trzy, tam jest jeden.
Czyli średnica czegoś.
Jakby, jakby zaznaczenie, nie? Tu był jeden, tu są trzy. Cokolwiek to jest.
Jest zupa i aparat, nie? Wiesz, leci.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Słuchaj, ale to się coś, coś się przelewa. Z tego, z tego górnego coś się przelewa do dolnego i z, może być para, nie?
Potrzebuję waszej decyzji w tym momencie.
Dobra, kuchnia. Zostajemy z kuchnią.
Wkładasz makaron tędy.
Makaron! To jest dobra...
Jak makaron?
Że jakąś, jaką chcesz porcję makaronu? Masz dwie miski, trzy miski, na ile osób?
Czyli jaka jest wasza ostateczna decyzja?
Mierzymy tutaj, ile makaronu musimy wrzucić do, do
Tak, do por...
Miarka do makaronu.
porcji, porcji, tak, żeby zagotować.
Porcjo, do, porcjo, do porcjowania makaronu.
Ja nie wiem, jak wy na to wpadliście, ale tak to jest do mierzenia makaronu.
Ale jak?
Nie wiem. Nie wiem jak. W klasyfikacji generalnej macie dwa punkty. Gratuluję wam z całego serducha. Jeszcze możecie sobie wybrać prezent. Proszę bardzo.
Kurde, zestaw noży.
Zestaw noży?
Przydadzą się noże?
Tak, oczywiście.
Podzielimy się.
Podzielicie się. Okej.